Siema! Polonez sam się nie stuninguje. Dobra, zaczynamy, <laughs> zaczynamy. Oj, co? No to na początek wycinanie katalizatora by się przydało jakieś, nie? Która? O kurwa, trzeciej skończyłem? Co my dzisiaj musimy zrobić? No musimy zarobić trochę pieniędzy, uwędzić perfekcyjną kiełbasę i tro- wyciąć trochę kata, nie? Mamy osiemdziesiąt pięć kilo, jesteśmy dociętym szczurem, sto pięćdziesiąt na klatę. Gdzie moje ciężary zajebane? O nie! O nie! No nie, no proszę was, to... Że to nic nie waży. Yy, no dobra, no to jedziemy na robotę, tak? O, dyplom jeszcze mam.
Protestacyjną, póki co w formie pokojowej, ale jeśli sytuacja się zaostrzy.
A to za trzecie miejsce to... <laughs> Ty w ogóle... Nie, no krzesło na robotę chyba zamiast stołu, nie? Dobra, jeszcze zobaczymy, co tutaj możemy w ogóle zrobić. Hej, ja mogę jeszcze raz na Puchar Wójta jechać? Ty nie gadaj, że to jest Infinity Money Glitch. Tu jest jeszcze rajd o Puchar Wójta. Auto serdecznie zaprasza na rajd, wymagana opłata rejestracyjna. Weź udział w treningu, sesja tre... Chętnie na przejazdy treningowe, pojedynek, dobra. Sekcja... Weź udział w treningu, okej. No to nie, no to będzie idealny dzień. Idziemy, idziemy zrobić zawody na Puchar Wójta, dostajemy stówę, wycinamy dwa katy, dostajemy stówę i mamy full tuning. Dobra. Na robotę ze cztery. Nie mogę spać i zajebać Puchar Wójta kilka razy. Człowieku, ale ja masę muszę robić. Ja myślę, że powinienem mieć dziesięć zapiekanek dziennie. Co? Nie możesz usiąść, wujek jest w pracy. Co?
Nie? Nie pracuje wujek?
Jak nie pracuję?
Sorki, widzowie.
Zabiłem człowieka!
No nie.
Ty! Kata nie ma! Przepraszam. Co za dzieciak w tle? A, braciak przyjechał z dzieckiem. Ty, dobra, bo przecież ja ostatnio tu wycinałem kata. To chcecie mi powiedzieć, że on tu znowu jest? Że on se zamontował z powrotem? Para, pa, para, pa, pa. Wow. Dawaj kata. O kurwa! On mi upił!
Nie da się. Na pewno tędy wyskoczyłem? Na pewno tędy wyskoczyłem? W pi... frajerze. O. Sichu. Eee. Nie ma tutaj kłódki do bramy. Więc teraz pojawia się problem, czy ja jestem w stanie w ogóle to... to przeskoczyć. No chyba, że jeśli jestem w stanie wskoczyć tutaj krzesłem, to jestem w stanie też wyskoczyć krzesłem. Okej. No... <laughs> No byłbym, nie? No daj mi tu wejść jakoś. O. Nie wiem jak wyjdę, zastanowię się jak kurwa pierdolę mukata. Już się przestraszyłem. No i co? No przyznać się, przyznać się parapeciki, kto to nie wierzył? Kto to nie wierzył w wielkiego Putdę? Proszę bardzo, witam. I co? Kto teraz ma mało kasy? I co? Teraz jadę do domu, wyśpię się, najem i jedziemy na zawody o Puchar Wójta. Jeszcze na sen. A jeszcze wyciśniemy se tako dwanaście godzin snu. Regeneracja musi być. Dobra, idę zobaczyć, czy da się zapisać. Da się? Ty da się! Dobra.
Dzień dobry. Znowu się pan spóźnił. Zasady pan już zna. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie panu lepiej niż ostatnio.
E, teraz Puchar Wójta to... Puchar Wójta to tak o kur... Jak losy u Buddy.
Próba zaliczona.
Jak znowu dostanę stówę, to powiem wam, że to jest Infinity Money Glitch, nie? Zawody w, u wójta.
Próba zaliczona. No, no, widzę, że wziął pan sobie uwagi do serca i porządnie przygotował.
No, no.
Gratuluję, wygrał pan.
Ho!
Imponujący wynik.
Milionerem będę. Te katalizatory to do wójta chyba, kur... idą wszystkie, nie?
Dzień dobry, co będzie dla pana?
Kocham cię.
Też cię kocham, Beciu. Dziękuję bardzo za piętnaście złotych. Oddam ci wszystkie pieniądze, które mi wysłałaś, jak coś. Osiem?
Do widzenia.
Do widzenia. Dobra. Teraz to są zakupy tutaj. Co tu kupić? Na pewno tak.
Opony cztery. A świec? Ile potrzeba świec? Olej co lać? Dobra, cztery świece sportowe. Filtr oleju. O kurwa, dwa kupiłem. Olej, ale który? Ten droższy. Pasek alternatora. Dobra. Sportowy filtr powietrza. Wentylator chłodnicy. Felga nie, folia do szyb. Pięć. Prostownik? Dwa oleje? Ta, wy mnie naciągnąć chcecie na kasę pewnie. Wałek kupię, pastę polerską, premium i matową.
Do widzenia. Zapraszamy ponownie. Dzień dobry, co dla pana?
No jeszcze nie koniec, kurwa. Dyfer? A dyferencjał.
Do widzenia. Zapraszamy ponownie.
O kurwa, ja gdzie są moje pieniądze? Przed chwilą mogłem kupić kurwa całą wioskę. A jeszcze do Józka po hamulce trzeba. Ej, on nie ma hamulców. On nie ma hamulców. No to są hamulce do sama. No to chuj, to bez hamulcy. No trudno. A jakiś przekaz dla widza z YouTube'a, co piszemy w komentarzach. O, może w takim razie, skoro nie ukrywam, że zbliżamy się do yy, no, nieuchronnego końca O H V w jakimś tam stopniu, może yy, jaką gierkę zobaczylibyście w moim wykonaniu na tym kanale? Może napiszcie w komentarzu, co byście chcieli obejrzeć. Przypominam oczywiście, że na Kicku, twitch, y, kick kropka com slash popo, tam również będą ogrywane gry fabularne. Także zostawcie tam również follow. Dobra, wszystkie wyjdą mi perfekcyjne, nie? Mówię wam. Jedziemy szybko, a czas goni. Blisko prawie dziewięćdziesiąt koni. Co to jest? O. Podobno to można powiesić w ogóle w tym. Bez kitu, ale zajebiste. No to jeszcze jedne zawody do wójta trzeba pójść, nie? Dobra, dobra widzowie. Najpierw zrobiłbym y, rzeczy, które mogę. Zamontuj dystans. Zamontuj drugi. Ej, tu czegoś brakuje mi. Tu mi czegoś brakuje, czy nie? Czy mi się wydaje? No nic, <laughs> trudno. Najwyżej kurwa nie będzie jechał. Raz, dwa, trzy, cztery. Uuu, siedzi. Dobra, i co kurwa teraz? Dobra. O dwudziestej drewienka, tak. Dobra.
Dobra. No fotel tylko mój dam, nie? A w ogóle resztę foteli to chyba wypierdolę, żeby więcej było ten. Tylne bym wyjechał. Albo ch... Zbędna waga, no. No ale dupeczkę jakąś by... No i kierownica to taka obśrupana, ty. I patrzcie, co tu się wchodzi, nie? Człowieku. Człowieku. To człowieku jak ten, jak Knight Rider. Chociaż tamte ma, miały swój klimat, wydaje mi się. Dobra, folia przyciemniająca szyby. Mhm. No, folię nakleimy, tam trochę upierdolone jest. Ty, tu też mogę? No przednią? Nie no, przednią się nie da. Obawiam się, <laughs> że teraz zostało to. No turbo jest, nie? Odepnij prostownik. Okej, dobra, czekajcie. Spróbujmy odpiąć prostownik, zapiąć maskę. Teraz tak. Pojazd musi mieć zamontowane koła? A. O, ale nie odpalę. O, nie odpalę, jeszcze nie odpalę, jeszcze nie odpalę. Trzeba go po prostu lekko przepchać. Na cegłach stoi? Nie stoi na cegłach, ale nie chcę odpalać, bo się boję, że się popsuje. Muszę odpalić? Dobra, odpalam. Eee, nie odpala. Ja go chciałbym wepchać, żeby tu wejść, ale się nie da. O! <laughs> Okej. O. Kurczę. <clears throat> Mamy to! Ale resztę musimy w dzień zrobić. Bo nic tu nie widać. Za bardzo przymasowałem? O kurwa, dziewięćdziesiąt trzy kilo! dziewięćdziesiąt trzy kilo, a ja jestem dociętym szczurem dalej? Przecież ja powinienem być kurwa wielki chłop. Dobra, jak wygląda waszym zdaniem? Perfekcyjnie? Zaraz się dowiemy. Perfekcyjna. Perfekcyjna. O tak, proszę państwa. O tak. Tak jest, bratku. Your all, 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 all eyes out. You are all eyes out. You look rose gold. Dobra, nie wiem, czy nie iść do wójta na zawody jednak na szybko. Dobra, Infinity Money Glitch, nie? Za niedługo trzeba będzie oddać to auto do Maliniaka, bo, <laughs> bo się już zaczyna pierdolić. Maliniak zbankrutował, bo nikt węgla od miesiąca nie rozwozi. No, <laughs> no może tak być, nie? Witam.
Dzień dobry. Znowu się pan spóźnił. Zasady pan już zna. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie panu lepiej niż ostatnio.
Ta. Ta, znam.
Zapraszam na ławeczkę, proszę założyć sobie ciężary.
Znam, znam zasady. Mam nadzieję, że... Dobra.
Próba zaliczona. Gratuluję, wygrał pan.
O Boże, jakie to jest kurwa proste.
Imponujący wynik. Puchar należy do pana. Nagrody do odebrania leżą na stoliku.
Dzięki, szybka stówka. Bez kitu, robimy poltka i... O! Spróbujemy zrobić, odpalimy pierwsza jazda i na następnym streamie, jak się uda, to pojedziemy na rajd. Ale kto ma ze mną szansę? Ja mam turbo zajebane od bacy. Ej, dobra, ja mam pytanie, nie? Nie, może mnie weźmiecie za głupka. Ale, no bo ja wiem, że kradli katalizatory, nie? Ale to po, po jak ktoś kupował w takim razie? Po prostu jak się komuś zjebał i chciał wymienić katalizator? To wtedy się kupował kradziony? A, platyna, no tak, kurwa. Bo katalizator miał w sobie tam po prostu metale szlachetne, tak? Idę zobaczyć, ile ważę z ciekawości. Przeciętniak? Ej, czemu przeciętniak? Ranga mi spadła, czy mi się wydaje? Mało w klacie? Człowieku, ja metr dziesięć w klacie. Nie wiem, czy da się kurwa mieć lepiej. Ale ja już miałem przeciętniaka. Może ja bica powinienem więcej spompować. Dobra, robię więcej bica, bo to na pewno dlatego. Co ja potrzebuję teraz?
Olej, dyferencjał, wentylator do chłodnicy. Dobra, gdzie mogę to zamontować? To by tutaj pasowało, ale to muszę pewnie... Pewnie muszę to podkręcać, co? O, wymontuj świecę. Nie powinienem spuścić oleju albo zmienić na przykład paska rozrządu? No ten bagnet to mi w chuj leci, nie? Co powinienem zrobić teraz? Pal go? No dobra, spróbuję. Ale kurwa... Nic nie obiecuję. O kurwa! Chodzi! Jak się zbiera obrot... Jedzie, to jedzie, kurwa! Dobra, wjadę nim na ten, wjadę nim, kurwa. Na kanał, na kanał nim wjadę. Trochę późno łapię, wiecie? O! Ty. Na chuj ja mam tnąć. Ciąć to w własnym aucie, jak to... Kurwa, ja to sam mogę pewnie odkręcić. A to co to jest? Ej, tu jest dyfer?
Raz dziennie wraz z rodziną chodzimy wesrać się do galerii handlowej. Zdziwiłbyś się, ile oszczędzamy na papierze.
E! Dziękuję, chuj. Co to jest? Czemu kapie mi z tego? To paliwo? Olej? Do chuj w ten olej, przecież kupiłem nowy. Kurwa. No i... A ch... tam. Przecież mam kurwa nowe. Okej. Oj, tam teraz inny. O. A to z tym dyfrem jest coś kurwa nie tak? Że ja kupiłem nowy? Nie da się. Ej, nie da się spawać. Mam elektrodę, jest nowa, świeża. <laughs> Co się nie da?
Co to kur... było? Ej, dobra, zespawany już czy nie? <laughs> Ty no pali. A jedzie? Na jak? Pytanie, czy jest wystarczająco zespawany ten dyfer, czy nie. A. Wydech <laughs> miałem zrobić. Już to przypomniałem. Tylko jak to kurwa zamontować teraz? To na śrubkę się chyba. A, na śrubkę nie trzeba spawać. Nic się nie zmieniło. Odkręć z boku górną śrubkę. Tą? Okej. Mam taki opasek od alternatora. Ale k***a, gdzie tu jest alternator? Bo to chyba nie to, nie? To jest... To jest rozrząd, ale ja mogę być głupi, bo na autach się to znam tak, że wiecie, X D, nie? Filtr oleju wyjechałem. Niech zleci wszystko. Nie, wymienię olej i, i spieram serio, bo i tak już przyciągnąłem. Następny stream będzie chyba w niedzielę. Dopiero niestety, bo, bo jadę. Zakręcamy filtr oleju czyściutki. Zamontuj filtr oleju i wlejemy piętnaście W czterdzieści. Dobra, przejedziemy się po wiosce, tak delikatnie. Zobaczymy. Kurwa, jak pojedziemy, jak to ktoś zastawił. Dobra. O, Ty, ale to chodzi! O kurwa, ale to dymi! Dobra, i pato. Widzicie? A gdzie ja jadę do sklepu, jak sklep zamknięty? Co to było? To turbo? <laughs> Może to turbo, ty. Ga, ga, gaszę to. Jeździ. Jeździ, skręca i nawet hamuje. Następny stream w niedzielę jak coś. I pojedziemy Poltkiem po olej i wszystko inne. Dobra, nie, jebać to. Następną, następnym tym zaczniemy po prostu od, od siłki. Cieszę się, że tak wyszło. Udało się odpalić go. Dziękuję za całe wsparcie dzisiaj i życzę wam dobrej nocki.